Cześć, witajcie, z tej strony Nioski z Wioski. Jak widzicie po miniaturce przyjechało do mnie 10, 11 nowych kur. Kupiłem 6 brązowych i 5 czarnych. Chodzą sobie teraz po wybiegu. Jak widzicie, są już z nami trzecią noc i trzeci dzień. Tutaj mają zrobioną grzędę na kurniku. Tutaj jest taka folia, żeby lepiej się sprzątało. A tak to bardziej tutaj śpią. Do góry, tutaj trzeba wtedy to sprzątać. Pokażę wam je. O, tutaj jedna. Kury zostały zakupione na Sielance w Poznaniu. Bardzo ładne, młode, 20-tygodniowe. Już tutaj po kilku dniach lepiej się czują. Pierwszego dnia siedziały tylko w szklarni. Tutaj mają oczywiście dostęp do jedzenia, do wody cały czas. I tutaj są zamykane na noc. Tak jak pamiętacie w ostatnim odcinku, co tutaj mój tata zrobił. Te drzwi. No i wydaje mi się, że to będzie wszystko. Tu dzisiaj taki krótki odcinek również. Chciałem wam pokazać tylko nowe nabytki. Jest ich 11 sztuk. Czekamy teraz, aż zaczną nosić jajka. Tutaj jeszcze trzeba zobaczyć, czy tutaj nie noszą moje stare kury. Nie, tutaj nic nie ma. One noszą tylko w dużym kurniku. Pokażę wam, ile przez 4 dni, ile zniosły jajek. O, tutaj 4, tutaj 3. No i wydaje mi się, że będę kończył ten odcinek. Będziemy się widzieli w następnym. Jak już pewnie kury będą znosić jajka. No i co, nie zapomnijcie o lajku w górę, subskrypcji i miłym komentarzu. I widzimy się w następnym odcinku. Siema!